Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, nie przedłużając, następna część materiału z konwencji Lewicy. Zapraszam! Zakończyliśmy Matyldą, która miała bardzo dobrą diagnozę, no ale powiedzmy, że nie potrafiła za bardzo zachęcić do siebie widza. Teraz mamy Angelikę, która powie na temat świeckiego państwa w Polsce, ponieważ świeckiego państwa w Polsce nie ma, jak to powiedział Czaruś. Otóż, moi drodzy, ja już na jakimś tam materiale kiedyś tam poruszałem tę kwestię, wobec tego sobie od tego zacznijmy. Lewica, a zwłaszcza te środowisko neoliberalnej, tak zwanej kawiorowej lewicy, stara się zjednać laickość ze świeckością, a to nie jest to samo. Lewica domaga się świeckiego państwa, chociaż tak naprawdę ma na myśli laickie. Krótkie wyjaśnienie. Świeckie państwo jest to państwo, które wychodzi z założenia, że okej, nie będziemy ustalać prawa według zasad, które płyną z jakiejś tam konkretnej religii, ale zdajemy sobie sprawę, że większość obywateli wyznaje konkretny system wartości. Wartości niesionych przez konkretną religię. Przykłady tych państw, proszę bardzo, przede wszystkim Polska, Rosja, Ukraina, Włochy, Węgry, Kocioł Bałkański, Słowacja, Albania, Grecja, można by wymieniać w nieskończoność. I tak od niedawna Turcja też. Natomiast krajem laickim, czyli tym, czego oczekuje lewica, nazywamy kraje, które od jakichkolwiek poglądów religijnych, moralności religijnych itd. oddzielają siebie grubą kreską. One dochodzą do wniosku, że jeśli chodzi o religijność i moralność, no to ją zostawiamy w gestii każdego obywatela, ale sfera publiczna jest wolna od takowych. Pierwszym takim krajem była Francja podczas rewolucji francuskiej. Dalej to już się zaczęło, bo nimi są obecnie Niemcy, Ameryka, od niedawna Irlandia i do niedawna Turcja. I teraz uwaga, moi drodzy, dlaczego istnieje ten podział? Ten podział właśnie istnieje z tego powodu, aby odróżnić to stadium pośrednie. Pośrednie stadium pomiędzy państwem wyznaniowym oraz państwem całkowicie laickim. Tylko widzę, że ostatnio za każdym razem, kiedy próbuję to wyjaśnić jakiemukolwiek liberałowi, to on zaczyna tupać nóżką, wkurzać się i dostawać sraczki. W sumie nie wiem dlaczego, ponieważ oni właśnie zwracają uwagę niby na wszystkie przedrostki, nazwy własne i tak dalej. Jednakże z jakiegoś powodu to akurat wypierają. I to mało tego, że wypierają, po prostu dostają ataku agresji. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Ale robię tę wycieczkę właśnie tylko i wyłącznie dlatego, żeby wspomnieć, że nie, moi drodzy, ta lewica nie chce państwa świeckiego, chce państwa laickiego. I zanim w ogóle zacznie się wypowiedź Angeliki, to pragnę zwrócić uwagę, iż do kościoła mam stosunek całkowicie neutralny. Nie zamierzam na siłę bronić, ale jeśli jakikolwiek kit będzie pociskany, to jak zwykle zwrócę uwagę.
Przychodzi Angela na scenę i jak myślicie, jak zacznie swoją wypowiedź? Jak byście w ogóle wy chcieli, żeby ktokolwiek zaczynał przemówienie, które by was zainteresowało? No jak? Na pewno na spokojnie, żeby rozluźnić atmosferę, żeby jakoś zainteresować tematem, coś takiego. Tymczasem Angela co robi? Angela podchodzi i zaczyna od razu jechać. Czy wiecie o tym, że kto pracował kiedykolwiek w gastronomii, to od razu rozpozna go. To jest ton baby z roszczeniami, która podchodzi do ciebie, nie mówi ci ani dzień dobry, ani pocałuj mnie w dupę, tylko od razu jęczy, wyzywa i żąda kierownika. I tutaj szkoda, naprawdę szkoda, ponieważ ja jeszcze nie wiem, zwróćcie uwagę, to już jest chyba piąta osoba, która przychodzi na scenę, jeszcze nie zdążyła nic powiedzieć, ja już jestem do niej zrażony. Przez co? Przez jej zachowanie. Dlaczego ci młodzi, którzy wchodzą na scenę, w większości przypadków to są goście, którzy sprawiają wrażenie bezczelnych, sprawiają wrażenie takich właśnie preacherów, którzy będą uprawiali ci preaching na zasadzie wy guzik wiecie, ale ja powiem wam, zamknijcie wszyscy mordy, bo ja wam powiem. Takie zachowanie totalnie odrzuca potencjalnego słuchacza, który na przykład, nie wiem, zabłądził w internecie albo filmik mu wyskoczył gdzieś tam w thumbnailu, wobec tego sobie pomyślał, a kliknę, posłucham, co ta młodzież ma do powiedzenia. I następna rzecz, która jest mówiona, to co? Strajk kobiet. Już któryś raz. Kiedy my razem wyszliśmy, już nawet pomijam technikalia typu p, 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 mówione do mikrofonu, bo widocznie po prostu nikt nie nauczył dziewczyny, jak się trzyma, że musi mieć odstęp i tak dalej, i tak dalej. To są technikalia. Ale moi drodzy, mamy 5 gości na razie. 4 z nich mówiło o strajku kobiet, bo tam Matylda mówiła o strajku kobiet, a potem mówiła o strajku ekologów, wobec tego też liczę to jako strajk kobiet. 4 na 5. Ja naprawdę na tym etapie się zastanawiam, czy jedyne co ma lewica do zaoferowania dla dzieciaków to jest strajk kobiet. Odmieniany przez wszystkie przypadki, przez prawie każdego, kto tu przyszedł. Droga lewico, jeśli inna polityka jest możliwa, to może czas zacząć ją wreszcie robić, a nie wybijać się cały czas na jednym wydarzeniu. Bo w tym momencie, ja wiem, że po raz kolejny przerywam, ale ja mam wrażenie, że lewica właściwie nie ma nic poza tym strajkiem do zaoferowania. No wyjdźcie na ulicę, wyjdźcie na... A, jeszcze wyjdźcie na ulicę. A no pracownicy, coś tam, a wyjdźcie na ulicę. Według narracji lewicy, przynajmniej ja to tak rozumiem, najbardziej palącą kwestią młodzieży jest aborcja na życzenie. No i coś tam praca dla małych miast, jakaś tam praca, żeby była, ale głównie to aborcja. Naprawdę. Powiem wam, że mam dość kościoła, który ma wpływ na życie Polki w tym kraju. Dlaczego nie możemy jak Czeszki, Niemki dokonywać aborcji na życzenie. Angela, ale ja ci powiem wprost i ja już to mówiłem wielokrotnie na swoich materiałach, to nie jest akurat inba kościoła, wyjątkowo. Ten cały strajk kobiet, zapraszam do obejrzenia tamtego materiału, który nagrałem na świeżo, wyniknął z tegoż to powodu, iż posłowie poprosili o aktualizację odpowiedzi na pytanie, które zostało zadane właściwie w 1997 roku, na początku, kiedy dokładnie ta sama konstytucja, którą teraz mamy, wchodziła i było proste pytanie, czy według tej konstytucji aborcja jest legalna. Odpowiedź sędziów Trybunału, którzy wcześniej byli sędziami z PZPR-u, z tego komunizmu, tego znienawidzonego przez wielkich Polaków patriotów komunizmu, czyli tak naprawdę de facto socjalizmu, była prosta. Nie według tego prawa, tej konstytucji, którą aktualnie mamy, nie jest możliwa legalna aborcja. Koniec. Wyrok został wrzucony pod dywan, padło po raz kolejny dokładnie to samo pytanie, co przed 20 laty. Aktualny Trybunał stwierdził, nie będziemy wynajdywać koła na nowo, mamy stary wyrok, wygrzebaliśmy go z szuflady, publikujemy. Tyle, to jest cała historia. Wyjątkowo bez kościoła katolickiego, bez jakichś interwencji księży i tak dalej, i tak dalej. Fakt, że podpięły się pod ten wyrok środowiska pro-life z Kają Godek na czele, które to z kolei uważają się za wielkich Polaków katolików, to jest materiał na inny materiał, ale fakty są proste. KK nie miało z tym nic wspólnego. Dlaczego środki antykoncepcyjne są tak drogie? Kapitalizm. Moi drodzy, który to już raz na tej konwencji ktoś zauważa, że istnieje bardzo poważny problem, ale jego źródła szuka zupełnie gdzie indziej. To nie księża kupują sobie całe koncerny farmaceutyczne i sprzedają leki za niebotyczne ceny, tylko kapitaliści. I na tym etapie to my już nawet nie mówimy o pigułkach antykoncepcyjnych, mówimy o takich lekach jak leki na chemioterapię, leki na rzadkie choroby, a także zwyczajne, ponieważ 90% leków byłaby poza możliwościami finansowymi typowego Kowalskiego, gdyby nie refundacja państwowa. Jak myślicie, czyja to wina, że ludzie umierają przez zachłanność, chęć zysku, zarobku na ludzkiej krzywdzie? Nie ma normalnej europejskiej edukacji seksualnej. I wiecie, w tych sytuacjach to dosłownie naprawdę na pewnym etapie chce mi się cringe'ować. Dlaczego? Dlatego, ponieważ ja znam dwa tryby prowadzenia edukacji seksualnej. Albo jest sobie lasencja, która jest cała przerażona i ona właściwie robi się czerwona i chce się rozpłakać dosłownie, bo powie słowo Penis? Albo jest sobie babka w przykusej sukience, która siada na biurku, kompletnie z wywalonym cycem gada o wszystkim bez jakiegokolwiek tabu, ani poczucia dobrego smaku. Oba przypadki są według mnie szkodliwe, oba przypadki są powszechne i oba przypadki są nie do wyeliminowania, jeśli chodzi o edukację. Zatem moja propozycja jest prosta, w ogóle nie poruszać tego tematu. Niech nauczą się dzieciaki między sobą, ponieważ już i tak się nauczą, bądź zostanie stworzona po raz kolejny technokracja Welcome to seria filmików, która będzie nagrana przez grono ekspertów i to w miarę w młodzieżowym języku wyjaśnienie co, jak, gdzie, kiedy i na co. Dzieciak, chcąc się dowiedzieć tego i owego, wejdzie sobie na stronę, nawet przed wzrokiem rodziców, nawet przed wzrokiem wszystkich, żeby sobie tak prywatnie pooglądać, zamiast wiadomych stronek dowie się tego i owego w prosty, jasny i klarowny sposób. I to według mnie o wiele lepiej wyjaśni, na czym świat stoi, niż czynnik ludzki. Zwłaszcza, że na przykład dzieciak będzie chciał się dowiedzieć, ale rodzice stwierdzą, że nie, nie do końca, ponieważ oni nie chcą, żeby on się dowiedział, bo nie wiem, są konserwami, czy kimkolwiek innym, albo po prostu nie będą chcieli. Dzieciak stwierdzi, że jest gotowy, to sobie obejrzy. Nie, no to nie będzie oglądał, sprawy nie ma. Dlaczego Polska nie jest normalnym krajem w Europie, gdzie można kupić normalnie tabletkę dzień po? Ej, chwila, bo wiecie, bo tutaj miało być o laickości państwa, a ja na razie obrabiam edukację seksualną, to ja nie wiem, gdzie jest ta laickość. Co do tabletki dzień po, mam dokładnie takie samo zdanie jak w przypadku wszystkich możliwych leków, czyli innymi słowy zaostrzyłbym prawo. Dlaczego? Dlatego, ponieważ ludzie łykają leki jak cukierki. Boli mnie głowa, o, to sobie wezmę już na wszelki wypadek 5 tabletek przeciwbólowych od razu, żeby szybko przestało boleć. Nie wiem, swędzi mnie tyłek, to o szybko maścią kilogram maści sobie nałożę od razu na zapas 5 tubek, żeby się świeciło. Zamiast se zwyczajnie umyć, bo może brudne i dlatego swędzi. Nie, nie, najlepiej od razu maść i to taka z antybiotykiem. Potem mamy gości, którzy mówią, że och, on nie może pracować, bo on ma migrenę. No ale jak migrenę, co cała głowa? Bo nie, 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 tylko tutaj czółko, ale to jest migrena. Nie, chłopie, migrena to jest jakbyś miał żelazną, gorącą obręcz na łbie nałożoną i stan ten utrzymuje się co najmniej paręnaście godzin. To jest migrena. Ty masz dziecinny ból główki. Dlaczego takie jest moje stanowisko? Ponieważ jak już pewnie zauważyliście, śmiem wysnuć tezę, iż większość ludzi nie jest za bardzo odpowiedzialna. Ba, mało tego, powiem nawet więcej. Śmiem twierdzić, iż większość z nich zachowuje się jak szympans z akaczem. Nie posiadają zdolności do wyciągania wniosków i na przykład ból głowy, który od razu jest tamowany, nie jest przez nich rozważany jako początek jakiejś poważnej choroby.
Albo ból jelit nie skłania jednak Polaka do przemyśleń, że może warto było nie rwać jak małpa kit tej przeterminowanej kiełbasy, bo co z tego, że na promocji jak północy na toalecie spędzone. Nie, moi drodzy, ludzie by chcieli tak bez konsekwencji, że jedna tableteczka na wszystko i nie ma żadnych problemów. I nie raz, nie dwa, ale według mnie miliony razy Polaka przed szybszym zejściem z tego świata ratował cenzus w postaci recepty. Jak to jest, że w XXI wieku o moim zdrowiu ma decydować wyznanie lekarza? Co mnie obchodzi, czy on jest chrześcijaninem, idem, muzułmaninem, czy kimkolwiek innym? I tutaj wchodzi mój obowiązek wytknięcia hipokryzji. Ponieważ, Angela, słuchaj, jeśli według was wy macie prawo wyjść na ulicę, protestować, pokazywać, co tam myślicie o konkretnych politykach, o księżach, o religii itd., itd., to słuchaj, taka kontrowersyjna myśl, inni ludzie też mają tę możliwość. Ja wiem, że to jest szokujące. I tak się składa, że lekarze, tam nie wiem, prawnicy, czy ktokolwiek inny, to też są ci inni ludzie. Ja wiem, kontrowersyjna myśl, to są jednak ludzie. Zapewniam was, widziałem prawnika jedzącego, nawet takiego potężnego prawnika bezobjawowego, jak wpierdzielał coś. Nie widziałem na toalecie i na imperatora samego oraz wszystkie mroczne bóstwa nie chcę, nie mam najmniejszej ochoty. Ale śmiem wysnuć tezę, że oni jednak ludźmi, kurde, chyba są. Wobec tego tak samo jak ciebie, Angela, ich też obowiązuje wolność do własnych poglądów. Przykładowo ja ostatnio zmieniłem fryzjera, ponieważ okazało się, że mój dawny fryzjer był szurem, foliarzem wierzącym właśnie w bajki Konfederacji, tramwajną i tak dalej, i tak dalej. I tak samo ty, moja droga, masz prawo zmienić lekarza. I tutaj od razu zaznaczam, całkowicie inne mam podejście, jeśli sprawa dotyczy na przykład, nie wiem, małej miejscowości. Jest jeden lekarz na całą na przykład maluteńką mieścinę. Następni lekarze są w odległości, nie wiem, 30, 20, 50 kilometrów. W tym momencie w warunkach pracy powinno być wspomniane, że ktokolwiek przyjmuje się na posadę, powinien wykonywać wszystko jak leci. Dlaczego? Ponieważ nie ma opcji skorzystania z usług człowieka o odmiennej moralności. Jeśli zaś mowa o na przykład, nie wiem, jakimś mieście, czy jakiejś większej aglomeracji, czy czymkolwiek takim, no to lekarzy jest jak mrówków, skorzystaj se z innego. Pomijam oczywisty fakt, że powinnaś mieć taki sam termin, jaki byś miała, gdyby ten lekarz dalej cię prowadził. Dlaczego takie kwestie, które wszędzie są oczywiste, w Polsce budzą takie emocje? Powiem wam dlaczego. Ponieważ rządzi nami grupa panów w sutannach. O, sam się poprawiłem, ponieważ ona powiedziała sułtanach. Nie wiem, moi drodzy, żadnego księdza, który się w sułtana by ubierał, nie widziałem, ale może jacyś są.
Tak czy owak, po raz kolejny mamy złą diagnozę problemu. To nie jest wina księży, że kapitaliści poprzez chciwość wyrąbali ceny w kosmos. To nie jest wina panów w sułtanach, że polska edukacja niestety jest według mnie na niskim poziomie. Tak samo jak i wyrok Trybunału oraz różne inne pomniejsze rzeczy. Nie, moja droga, to jest niestety w większości wina kapitalizmu. Ale wiecie, chór, dur, kościół zły bardzo się sprzedaje. Wielka szkoda tylko, że nie niesie za sobą jakichś konstruktywnych tez, które warto by było wziąć na warsztat. Panowie biskupi, nie głosowałam na was, nie interesuje mnie wasze zdanie. I wiecie, to jest moment, w którym zaczynam mieć srogi WTF. Dlaczego? Ponieważ przez ostatnie 15 minut omawiam właśnie jej wystąpienie, jak to bardzo przejmuje się tym, co biskupi mówią. No nie, Angela, wóz albo przewóz. Jeśli totalnie cię nie przejmuje to, co biskupi mówią, to uwaga, sekret, nie przejmujesz się nimi. Masz ich totalnie gdzieś. Nie mówisz cały czas o nich, nie ujadasz jak to, co oni tam powiedzieli na kazaniu i tak dalej, ponieważ to są tak zwane nauczania wiernych. Jeśli ty nie jednoczysz się z nimi, nie jesteś jakby częścią kościoła hierarchicznego, to po co się przejmować? Nie wiem, może to jest tylko moje podejście, ale ja na tym kanale właśnie nie poruszam kwestii religijnych, o ile one nie zostaną poruszone w temacie. Dlaczego? Dlatego, ponieważ one mnie totalnie nie obchodzą. Po prostu. Ja się skupiam na faktach i na porównaniu ich do rzeczywistości. Jeśli ktoś porusza jakąś sferę, to się na ten temat wypowiadam. Jeśli tam na przykład, nie wiem, właśnie jakiś biskup by powiedział, że słuchajcie, bo trzeba zrobić marsz przeciwko temu a temu gościowi, czy coś takiego, to wtedy ja całkowicie rozumiem, że jest jakaś odpowiedź, dyskusja, spięcia są i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli jest opublikowany wyrok TK, który nawiązuje czysto do wyroku z 97 i wkurzeni demonstranci automatycznie już idą pod budynki kurii, kiedy jeszcze żaden z biskupów nie zdążył nawet gęby otworzyć na ten temat, no to dla mnie to coś jest grubo nie tak. I tym ludziom w żadnym wypadku nie jest obojętne zdanie biskupów. I teraz miał być Kubuś, ale niestety Kubusia zrobimy na następnym materiale, bo kurde lebele, co tutaj nam wyszło na liczniku czasowym 20 minut. Wobec tego, moi drodzy, czy jakoś mogę podsumować to wystąpienie? No nie za bardzo. Wszystko, co powiedziałem w materiale, to zostało już powiedziane. Czy to był głos młodych? No według mnie nie. Według mnie to był następny głos na zasadzie strajk kobiet, strajk kobiet i to też już powiedziałem w materiale, że to jest trochę taka monotonia. Na pięcioro gości czworo mówi o strajku kobiet. A co do kwestii religijnych, czy Problemem młodego człowieka jest kwestia religijna? No myślę sobie, że właśnie nie. Właśnie młodzi ludzie nie mają z tym żadnego problemu. Wiecie, tak się składa, że nie jestem jeszcze aż takim dinozaurem i poznałem w swoim życiu sporo młodych ludzi. Ludzie starsi zazwyczaj często pytają o wyznanie, czy wierzysz w Boga, czy nie wierzysz, bla bla bla, bla bla bla. Ale jeśli chodzi o moje doświadczenia z młodymi, to jest wręcz przeciwnie, w ogóle ten temat się nie pojawia, a jeśli już się pojawia, to może podczas jakiejś tam filozoficznej rozkminy poimprezowej. To nie jest temat młodych ludzi, to według mnie jest temat ludzi, którzy chcieliby, żeby to był temat młodych ludzi. Ponieważ młodzi ludzie, jeśli coś ich nie obchodzi, to zwyczajnie o tym nie rozmawiają. To tyle, co dla was dzisiaj przygotowałem. Dziękuję wam za wysłuchanie tego materiału. Jak zawsze zapraszam was do dyskusji w komentarzach oraz pragnę podziękować moim patronom. Dziękuję Przemkowi, dziękuję Anonimowej, Marcinowi, Gustawowi, Cezaremu oraz Einarowi. Jeśli byście chcieli dołączyć tam Patronite'y czy coś takiego, no to w opisie jest, jeśli chcecie napisać, to też jak najbardziej. Oraz pozdrawiam mojego opiekuna z Patronite'a, panią Kasię. Pani Kasiu, zawsze pani mogła dostać gąciarza. Zapraszam was także do innych moich materiałów i do usłyszenia.